Prowadzony przez trójkę arbitrów. Przypomnę, dzisiejszy mecz jako sędzia główny prowadzi Sebastian Wiśniowski, asystują mu na liniach Szymon Wiśniowski i Daniel Bołos. I obie jedenastki na boisko. Za momencik przywitanie obu jedenastek. Możemy również przyklasnąć dla dzieci, które wyprowadziły zawodników na murawę. To jest przyszłość, która już niedługo na pewno zagości na naszym Centrum Piłki Nożnej. Przywitanie obu jedenastek, a ja przedstawię składy, w jakich jeszcze dzisiaj przystąpią obie jedenastki. I tak KSZO Ostrowiec Świętokrzyski z numerem pierwszym Jakub Burek, czwórka Soares Gaspar de Camargo Mateus, 6 Aleksiej Majdanewicz, 8 Konstanty Czerni, 21 Michał Nawrot, 11 Dariusz Brągiel, 14 Fabian Burzyński, 15 Jakub Cukrowski, 18 Ilja Tymoszenko, 19 Damian Mężyk i numer 29 Adrian Dziubiński. To jest jedenastka pomarańczowo-czarnych, którą trenuje pan Rafał Wójcik. Brawa jeszcze raz, witamy drużynę, jak również witamy kibiców. I drużyna Stali Stalowa Wola na bramce 33 Mikołaj Smyłek, numer 3 Mateusz Chudzik, 2 Paweł Kucharczyk, 4 Wiktor Stępniowski, numer 8.